Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na Pani pytanie. Karty przełożyłam i wylosuję dla Ciebie trzy karty. Sedno, siódemka buław. Co wychodzi naprzeciw? Giermek miecz. Wynik, odpowiedź, rada. Rycerz monet. Sedno, siódemka buław. To jest czas wielkich możliwości, które wymagają wykazaniem się odwagą i determinacją. Spotkania towarzyskie z ludźmi o podobnych poglądach dadzą dużą przyjemność. Szukanie na siłę partnera daje skutek odwrotny, bo to wszystko przychodzi z czasem. Związek nie służy temu, aby tłumić się pod ciężarem dominującej osobowości. Służy po to, by spełnić swoje marzenia i plany. I strona przeciwna również powinna spełniać swoje marzenia i plany. Ale w tym wszystkim obydwie strony powinny uwzględnić siebie. Co wychodzi naprzeciw? Giermek mieczy. To są kłótnie o niezbyt ważne sprawy. Kilka konfliktów w krótkim czasie może spowodować już dużą eskalację i przerodzić się w większy konflikt. Giermek mieczy przedstawia sytuację, w której podświadomie czujemy, że związek z kochaną osobą kuleje, ale brak nam siły na to, aby zbuntować się. Tutaj jest potrzebna równowaga oraz szukanie kompromisu, ponieważ kobieta i mężczyzna są odrębnymi jednostkami i nie jest łatwo znaleźć wspólny mianownik. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz monet. Rycerz monet pokazuje trwały związek, stały i solidny związek. Natomiast rycerz monet swoją miłość może pokazać w czynach, lecz bez upodobania do wielkich podrywów serca. Jeżeli tego będziesz oczekiwała, to możesz być rozczarowana. Czas to 12 miesięcy.
Żeby zbudować związek między kobietą a mężczyzną, potrzebna jest ciągła praca nad związkiem. Potrzebna jest wytrwałość i cierpliwość. Ten rycerz monet wkłada wysiłek do uzyskania dobrej sytuacji finansowej. Daje stałe źródło dochodu. Swoją pracę wykonuje rzetelnie, wykonuje sumiennie. Ten rycerz monet wykaże się gotowością do pracy nad związkiem. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Dbaj o siebie.